Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Inside Solution One. Przed Wami Tomasz Piwoński, zarządzający funduszem Solution One. A w dzisiejszym odcinku cztery tematy. Złoto. Powiem o złocie, bo po pierwsze często o to pytacie, a po drugie, no tak się złożyło, że po raz pierwszy od bodaj tych posiadanie banków centralnych złota przewyższyło aktywa w postaci akcji i innych instrumentów finansowych. Pokażę Wam, bo za chwilę, nie wiem, czy czegoś nie przekręciłem. Spadek cen tarcicy tak zwanej w Stanach Zjednoczonych. Hedge fundy wchodzą do Chin. No i prosiliście też, żebym rozwinął kwestię BRICS-ów w Brightpoolu, bo ostatnio tak bardzo pobieżnie o tym powiedziałem i faktycznie można było tego nie zrozumieć. Ale mnie cieszy, że pytacie o to, więc pokażę. Zwłaszcza, że po ostatnim programie chyba niektórzy z Was zrozumieli, bo obroty nam na giełdzie skoczyły. Więc wygląda na to, że niektórzy z Was zaczęli mintować BRICSy. No dobra, pierwszy temat złoto. Może tu od końca pokażę Wam, zobaczmy, czy czegoś tutaj nie pomyliłem. Tak, central banks hold more gold than treasuries, tak? Więc jak widzicie, potwierdza się to, o czym już mówię i mówię jeszcze za czasów Komparika i cały czas mówię o tym, że banki centralne kupują cały czas złoto. Co ciekawe, nasz prezes Glapiński był trochę pionierem, bo zaczął skupować złoto dosyć wcześnie i jest, pamiętacie, że fala krytyki spadała na prezesa Glapińskiego, a ja go broniłem jeszcze też za czasów Komparika, ale to może już jak Paweł dołączy, to taki bardziej lekki temat odnośnie krytyki prezesa NBP. Ważne, że dobrze to zrobił. No i te dane, które widzicie właśnie przed sobą, udostępnione z Bloomberga przez Tavi Costa, Crescat Capital, pokazują, że faktycznie banki centralne kupują złoto i to jest to, o czym wam mówiłem, że to, że ja się spodziewam umocnienia dolara, wcale aż tak bardzo nie zmienia mojego postrzegania złota, no bo wydawać by się mogło, no tak, skoro się spodziewasz umocnienia złota, no to umocnienia dolara, to powinieneś się spodziewać spadków złota. Ale właśnie tu jest ten problem, że banki centralne cały czas kupują złoto. Mówiłem wam o tym popycie z Chin złota i to jest łagodzone i dlatego zobaczmy sobie To złoto stoi w miejscu praktycznie, tak? Zobaczcie, od iluś tam miesięcy, raz, dwa, trzy, cztery, piąty miesiąc konsolidacja w okolicy ATH, co pokazuje siłę rynku. Tutaj Wam pokazuję też złoto na tle S&P 500 od 10 lat. To jest dosyć zaskakujące. Zobaczcie, że inwestycja w złoto dała niewiele mniej niż S&P 500. To jest dosyć szokujące, nawet bym powiedział. Podobnie jest ze srebrem, które nadąża za indeksem. Srebro tu jest mniej istotne. Dlaczego to pokazuję? Żeby postawić taką tezę, że duża część wzrostów na rynkach jest związana z rozwadnianiem wartości pieniądza. Niestety, może jeszcze nadal pokłosie tego, co było, tego dodruku covidowego. Także no nie za ciekawie to wygląda, ale też pokazuje, że może też wyjaśnia tę hossę, no bo jeśli rosną commodities, no to dlaczego akcje też nie miałyby rosnąć? Przecież akcje no, są odporne na inflację, a plus powinny dokładać jeszcze swoje, bo też generują zyski w długim terminie, więc może te akcje nie są aż tak przewartościowane, jakby się wszystkim wydawało i te pogłoski o zakończeniu rychłym hossy może są jeszcze przedwczesne, zwłaszcza że ten papierek lakmusowy, o którym mówiłem, potencjalne zagrożenie, na które trzeba patrzeć, czyli rentowność obligacji japońskich, trochę się tam sytuacja uspokoiła, delikatne cofnięcie, naprawdę bardzo delikatne, więc tam absolutnie żadnego takiego relief nie ma, ale trzeba obserwować, bo to... No i oczywiście to nie jest tak, że to jest jedyny punkt zapalny, który może wystąpić, ale jeden z takich bardziej prawdopodobnych i warto te obligacje obserwować. Dobra. Jedziemy z następnym tematem. Przy okazji wzrostów cen nieruchomości, wzrostów cen złota, chcę Wam pokazać, jak to wygląda, jeśli chodzi o nieruchomości, bo skoro złoto rośnie, akcje rosną, no to też ten, tutaj ktoś opisał bubble 2025, ale być może to nie jest właśnie bubble, może to nie jest bańka, skoro wszystkie aktywa rosną, wartość pieniądza traci na wartości, no a nieruchomości trzymają wartość pieniądza w czasie.
No i takie małe. I teraz dobra, zobaczmy na rynek amerykański, ale zobaczcie, tutaj jest Inflation Adjusted Home Prices. To jest bardzo mądry wykres. Polecam w Polsce wszelkiej maści analitykom, którzy wrzucają wykresy nieruchomości. Bardzo mądre podejście. Dopiero teraz to zauważyłem, szczerze mówiąc. Miałem właśnie skomentować o tej inflacji, ale faktycznie już jest to skorygowane o inflację. Co pokazuje, to bardzo ciekawe, że inflacja, jeśli moja poprzednia teza też jest prawdziwa, że inflacja nie nadąża za dodrukiem pieniądza, a to by znaczyło, że jeszcze sporo przed nami, bo jeśli ta inflacja jeszcze nie wystrzeliła, a dodruk cały czas trwa, czyli ta inflacja goni i asety gonią, dalej trwa ten proces takiego rozlewania się do druku pieniądza w dosyć specyficznych aktywach inwestycyjnych. Dużo się o tym mówiło jeszcze w okolicach 20 któregoś roku, że ten cały dodruk poszedł w aktywa, w nieruchomości właśnie i w akcje, co ma swoje mocne podstawy makroekonomiczne, ale może już do tego nie będę wracał. W każdym razie może jest tak, że wcale te ceny nieruchomości nie są aż tak wysokie. Z drugiej strony zobaczcie, co się dzieje, co się działo w Polsce od 2008 roku, bo jest taki mit, że na nieruchomościach nie można stracić, ale zobaczcie, że przez 6 lat można było być na minusie w nieruchomościach, a przez 12 lat trzeba było czekać, aż rynek odrobi w całości straty. Tu mojej siostry nawet jest przykład. Moja siostra jest idealnym przykładem tego wykresu, bo pamiętam, jak kupowali działkę gdzieś tam w 2007-2008 roku. Co prawda to nie ani rynek mieszkaniowy, ani warszawski, ale tak mi się skojarzyło, bo pamiętam, jak kupowali w 2007-2008 roku, a sprzedawali gdzieś tam w 2018 po tyle mniej więcej, za ile kupili. No a przez ten czas przecież była inflacja i to różni ten wykres bankiera od tego wykresu tutaj obok. Ten jest dużo mądrzejszy, bo ten uwzględnia inflację, a ten nie uwzględnia, więc nawet jeśli uwzględnimy inflację, to nawet te 12 lat nie pozwoliło odrobić wszystkich strat. No ale też wykres ten kończy się, widzę, że to jakiś dosyć stary, na 20 roku. Pamiętajmy, że te ceny transakcyjne już nie ma szans na te 9-10 tysięcy. Ten rynek jest dużo wyżej aktualnie.
Temat numer 3. Tarcica. Tarcica, nie wszyscy może to, nie wiem, no, nie wszyscy może wiedzą, co to jest tarcica. Tarcica to jest takie drewno konstrukcyjne, używane bardzo, bardzo powszechnie w Stanach Zjednoczonych, używane do budowy domów, bo tam domy się buduje głównie w konstrukcji szkieletowej, z drewna, szybciej, są mniej trwałe, ale proces budowy jest znacznie szybszy. No i zobaczmy, jak wyglądają ceny tarcicy w Stanach Zjednoczonych. No i widzimy w sierpniu znaczące spadki. I może coś być na rzeczy. No ciekawe, no być może ten rynek nieruchomości już jest za bardzo przegrzany, może po tarcicy już widać trochę obniżenie popytu, albo może być też tak, że zakumulowano bardzo dużo tej tarcicy importowanej i chciano zdążyć przed cłami. To raczej stawiałbym na to, że po prostu jest nadpodaż aktualnie tej tarcicy pokupowana i teraz będzie podaż, więc jeśli tak jest, to powinniśmy zobaczyć już za chwilę odbicie na tarcicy, a później z powrotem spadki. Dlaczego? Niech się zastanowię, teraz wzrost podaży, więc teraz będzie trochę więcej, a później zaczną oddziaływać cła, więc z kolei później w drugą stronę. Tak, a propos tarcicy też, jak byłem w Stanach ostatnio, bardzo ciekawy <laughs> startup się prezentował. Może to już jest pokłosie, wątpię, bo to bardzo wczesna faza startupu, ale startup, który hodował, sadził, jak się mówi o drzewach, się mówi, że się hoduje? Chyba tak. Drzewa, które rosną w ciągu 2 lat do pełnej wysokości, 2-3 lat, i las można wyhodować bardzo szybko i używać tego drzewa jako drewno konstrukcyjne i ono było miało być rzekomo dużo twardsze i trwalsze niż zwykłe drzewa. Projekt startup się nazywał Miracle Trees i oni robili rundę jako finansowania, pitchowali, no to brzmiało bardzo ciekawie, oczywiście pewnie diabeł tkwi w szczegółach, ale jeśli taki projekt by wypalił, no to ceny tarcicy to pójdą no, niesamowicie w dół, bo tam można zasadzić tych drzew jakieś niebotyczne ilości, ale tak jak mówię, no, faza tego startupu była bardzo wczesna, ale jak kogoś by to interesowało, polecam w internecie Miracle Trees sobie poszukać. Nawet mam taką czapeczkę, a szkoda, że nie wziąłem do programu a propos tego projektu. Brzmiało dosyć ciekawie. Hedge fundy wchodzą do Chin. Zobaczcie, Że one oczywiście są w tych Chinach. Mam na myśli, że kupują, jest napływ inwestycji, tak? Zobaczcie, napływ kupujących najwyższy od 2016 roku, czyli no mocno, mocno się pakują w chińskie aktywa. Tutaj mamy onshore i offshore, czyli wszystkie akcje notowane i w Chinach, i offshore, czyli na przykład, jak rozumiem, w Hang Seng albo w akcje chińskie notowane w Stanach Zjednoczonych, to by, jak rozumiem, z perspektywy Chin offshore'em są Stany Zjednoczone. No i mamy Hang Seng, tu trochę słabiej, ale kolejny wykres, zobaczcie, chiński Shanghai Composite, no to tutaj świetnie to wygląda, genialnie bym powiedział. No i to jest to, o czym mówiłem wam wiele, wiele odcinków temu. Jeśli uprze się państwo i będzie dodrukowywać te pieniądze, to nie ma takiej siły, żeby zatrzymać hossę. Jeśli się chce drukować pieniądze, to trzeba się bardziej obawiać inflacji, ale nie wzrostów. Jeśli się popsuje walutę, wywoła inflację, to żadna sztuka wywołać hossę w ujęciu nominalnym na giełdzie. No i dzisiaj ostatni już temat, Brightpool. Prosiliście, żeby jeszcze raz wyjaśnić, to wyjaśniam. To jest screen z panelu, który możecie zobaczyć. Zrobiliśmy specjalny link, bo tam jest tylko na zaproszenie, jak wejdziecie brix.finance. Utworzyłem taką domenę specjalną, która przekierowuje na link zaproszeniowy, żebyście mieli troszeczkę prościej, jakby chciał coś zobaczyć. No ale generalnie no BRICS to jest waluta rozliczeniowa projektu, to jest jakiś tam panel, aktualny stan projektu, ale zaraz i tak do tego wrócę, bo ten panel jest w prezentacji, a zrobię wam taką króciutką prezentację i się wszystko się rozjaśni. Więc odpalamy na pełnym ekranie prezentację. Może najpierw filmik taki promocyjny puszczę wam.
This or that?
Jacob, Jacob, what are you doing?
Babcia, you wouldn't understand.
What's this?
Brightpool.
Bid to earn, a new way of trading. Orders with yield. DeFi reinvented.
Dokładnie. DeFi Reinvented. No i co to pokazuje? Pokazuje to problemy, jakie mają traderzy. Jakie problemy mają traderzy? No mają problem przede wszystkim taki, że można stracić pieniądze, tak? Czyli że trading wiąże się z możliwością straty, likwidacji pozycji, tak? To jest jeden z problemów traderów, że wasze pozycje mogą zostać zlikwidowane, bo na krypto często się używa dużych lewarów, źle obstawicie, no i pozycje są zlikwidowane. Można tradować, a na krypto z racji tego zapraszam do Inside Crypto, że dosyć często dochodzi do manipulacji, więc te likwidacje waszych pozycji to jest zmora. No i można uniknąć likwidacji pozycji, ale wtedy trzeba używać opcji. Opcje są bardzo skomplikowane, prawie mało kto jest w stanie to dobrze zrozumieć, co pokazuje to, że poprzednie podejście, tak jakby tłumaczenia, na czym polega Brightpool, nie spotkało się do końca ze zrozumieniem. No to jak przemodelowaliśmy to, jak projekt działa, no to się nagle okazało, że wszyscy to rozumieją. No i w jaki sposób my to robimy? Dajemy dwa nowe typy możliwości składania zleceń na giełdzie. Albo zlecenia z limitem, które płacą wynagrodzenie, czyli powiedzmy, że teraz Ethereum jest po 4200 dolarów, około 4, no trochę więcej pewnie, 4300 dolarów powiedzmy, że Ethereum jest po 4300 dolarów i a propos strategii Warrena Buffetta, to o czym mówiłem w poprzednim odcinku, dlatego porównywałem to, bo możecie sobie złożyć zlecenie kupna powiedzmy Ethera za 4000 dolarów z terminem ważności powiedzmy tydzień, no i wtedy sobie czekacie. Ustawiacie takie zlecenie, czekacie i za to, że złożyliście takie zlecenie, dostajecie z góry premię. Macie z góry wynagrodzenie za to, że wasze zlecenie jest oczekujące i sobie tam czeka na realizację. I za te zlecenia właśnie płacimy. I za kupna, i za sprzedaży, czyli jeśli Ether jest po 4300, ustawicie zlecenie kupna po 4000, no to dostajecie z góry nagrodę. Jeśli ustawicie zlecenie sprzedaży po 4500 Ethera, którego macie teraz, to też za to, że to zlecenie sobie tam czeka, dostajecie nagrodę. I to jest, nazywamy Limit Orders with Yield i tym jest Brightpool. Daje możliwość tego typu zleceń, żeby sobie ten yield dostać i nagroda jest wypłacana w W kryptowalucie projektu, w BRICSach. I tym są właśnie BRICSy. BRICSy są wypłacane w zamian za to, że wystawiacie te zlecenia z limitem. A drugi typ zleceń, odwrotny do tego, to jest zamrażanie ceny. Powiedzmy, że dziś to Ethereum jest za 4300 i chcecie tą cenę sobie zamrozić, bo chcecie zarobić na tym. Czyli zamrażacie sobie cenę 4300 i nieważne, czy ona za tydzień będzie 2000 czy 10 tysięcy, wy za tydzień i tak dalej możecie kupić to po 4300, nawet, więc nie ucieknie wam żaden zysk. I to zamrożenie można zrobić właśnie bricksami. Tej funkcjonalności jeszcze nie ma. Na razie jesteśmy na etapie kopania tych bricksów, które będą służyły do zamrażania cen, ale taka jest idea projektu, czyli zlecenie z limitem, za które dostaje się nagrody, i zamrażanie ceny, którą widzicie. Tak naprawdę. No i do tego są panele. Te panele wyglądają identycznie jak klasyczne panele do składania zleceń. Wybieramy sobie, ile chcemy kupić, cenę. Jedyne, co dochodzi, to musimy termin ważności za każdym razem. Jak długo to zlecenie jest ważne, bo jego nie można już anulować. Tak? To jest ta różnica. Normalnie jak składacie zlecenie z limitem, możecie je anulować. U nas go nie można, no bo bylibyśmy głupi, gdybyśmy płacili za zlecenie, które ktoś za chwilę anuluje. Tak? Nie, nie można go anulować, dostaje się z góry nagrodę, ale zlecenia nie można anulować. No i to jest nawet prawdziwy przykład, to jest około 15 dolarów za zlecenie, które ma termin ważności jedną godzinę na Etherze, tak? Na jedną godzinę wystawiamy zlecenie, dostajemy 15 dolarów, jeśli ono jest tam dosyć blisko. Wiadomo, czym bliżej rynku, tym więcej dostajecie, czym dalej, tym mniej. No oczywista oczywistość, no przecież nie będziemy płacić komuś, kto wystawia zlecenie za 10 tysięcy dolarów sprzedaży Ethera w ciągu godziny. No i price freezing, odwrotność, zamrażamy sobie cenę i wracamy, możemy sobie zrealizować zysk. Jeśli cena poszła do góry, powiedzmy, że zamroziliśmy 4200, cena poszła na 5 i sobie wracamy po jakimś czasie, kupujemy za 4200, sprzedajemy za 4300 i za to zlecenie, za zamrożenie tej ceny płacimy w bricksach, które teraz właśnie trwa kopanie. A jak to robimy? To nie będę was zanudzał i to jest ta nuda, wokół której kiedyś opieraliśmy marketing, to chyba było błędem, bo widzimy, że wszystko się ruszyło, jak zmieniliśmy przekaz. Ale pod spodem są i opcje, i model Blacka Scholesa, który dostał Nagrodę Nobla, i AI, które wycenia, ile mamy zapłacić użytkownikom za to, że jakie zlecenie złożyli. Więc to wszystko razem, połączenie AI, opcji i modelu Blacka Scholesa jest tym sercem pod spodem, który tym wszystkim zarządza. A Brightpool Finance jest właśnie proof conceptem póki co, bo projekt póki co jest tylko na zaproszenie. Póki co przetradowali użytkownicy 49 milionów dolarów. BRICS jest walutą rozliczeniową właśnie. Nazywamy ten konsensus kopania, bo teraz jesteśmy bardzo ważne, jesteśmy w etapie kopania tych kryptowalut BRICSów i tu jest panel, na którym widać, że te nagrody ciągle spadają. One spadną do jakichś bardzo, bardzo niskich, więc koncepcja jest zaciągnięta z Bitcoina. Płacimy za zlecenie takie same coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, a na każdym zleceniu projekt zarabia, więc jeśli płacimy coraz mniej, a na każdym zleceniu zarabiamy mniej więcej podobne cały czas pieniądze, no to wartość fundamentalna jednego BRICSa rośnie. No skoro to jest tak jak w Bitcoinie, skoro coraz mniej płacimy, no to tu jest prognozowany wzrost wartości BRICSów. No gdzieś tam, jeśli dojdziemy do ostatniego halvingu, no to jest, czyli wykopiemy już wszystkie prawie BRICSy, no to tam oczekiwana cena i to jest czysta matematyka z modelu wynikająca, to cena zmierzać powinna do 25 dolarów około. Tak? Przy cenie 1 dolar będziemy listować token na giełdach.